Cześć, jestem Perez, a to mój kanał Szafirowe Szkiełko. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj mamy Casio. Tak, Casio G-Shock, no można powiedzieć Royal Oak, tak, ponieważ przez ten ośmiokątny bezel, który on ma, troszeczkę przypomina właśnie Royal Oaka. E, także tak, i serdecznie przepraszam za opóźnienie w tym filmie, ponieważ no, życie to dalej życie, tak? E, tak, moi drodzy, ten zegarek ja kupiłem sobie sam, e, nie jest to ani sponsorowane. Wiem, że troszkę będę się pochlebnie mocno wypowiadał o tym zegarku, no ale to jest mój zegarek i uważam, że jest on naprawdę klawy. E, także może nie będę przeciągał o Casio i ogólnie o G-Shocku to raczej wiecie e, dosyć dużo, to, to nie ma co się rozpływać. Jednak jedna rzecz, jest taki kanał na YouTubie, nazywa się Matej Matej G-Shock i wszystkie techniczne kwestie, może nie tej żółtej wersji, ale ogólnie tej linii zegarków, on pokazuje wszystko dokładnie, co i jak, gdzie się nastawia, ustawia i tak dalej. Gdzieś w trakcie e, całej tej recenzji pojawi się właśnie e, link do jego odcinka, także kliknijcie sobie w prawy górny róg e, i tam znajdziecie odniesienie właśnie do tego, jak nastawić ten zegarek. Pozdrawiam serdecznie Mateusza, bo robi kawał dobrej roboty, także pozdrawiam serdecznie. Dobra, ja nie będę przeciągał, serdecznie zapraszam do obejrzenia tego materiału, a ja Wam na koniec powiem, ile on kosztuje. No i oto Casio Royal Oak. No wiem, to nie jest jego nazwa, taki dostał przydomek przez tą swoją kopertę, która troszeczkę przypomina Royal Oaka. Tak naprawdę ten zegarek nazywa się G A dwa jeden jeden zero S U myślnik dziewięć A E R. Także może mówmy <laughs> na niego Royal Oak, ponieważ troszeczkę szybciej się to wypowiada. Po lewej stronie zobaczycie dane techniczne, a ja już trochę zacznę o nim mówić. Dobrze, jak to zwykle w G-Shockach bywa i to jeszcze w tym przedziale cenowym, to ten zegarek ma szkło mineralne. Pod szkłem mineralnym znajdują się zarówno wskazówki, jak i wyświetlacz, czyli można powiedzieć, że podwójna, podwójne wskazywanie godziny, ponieważ ten ekranik na dole może wskazywać datę, a może też i wskazywać aktualną godzinę. E, tak, e, po lewej stronie mamy wskaźnik dnia tygodnia, czyli tutaj o, ta wskazóweczka pokazuje nam teraz niedzielę i rzeczywiście niedziela jest, jak to nagrywam. Tak, wiem, troszkę się spóźniłem pewnie z tym filmem, ale okej. E, tak, wskazówki. Wskazówki są bardzo e, czytelne, mają żółtą masę, która świeci troszeczkę na zielono, ale za dnia bardzo dobrze koresponduje się właśnie e, z paskiem, z kopertą, z tymi wszystkimi tutaj żółtymi akcentami e, i wygląda naprawdę klawo. Mm, tak, e, jeśli na przykład wskazówki nam zasłaniają wyświetlacz, jest taka fajna funkcja, gdzie naciskamy ten guzik i światło i powoduje to, że wskazówki uciekają i wskazują nam właśnie godzinę, e, znaczy pokazują nam wyświetlacz. Teraz zobaczycie, jak nacisnę, o, to się pojawia godzina, tylko że właśnie na wyświetlaczu. Jeszcze raz nacisnę ten guzik, to się pojawia aktualna data. E, po naciśnięciu tego guzika wskazówki wracają na swoje położenie, ale ja jeszcze raz nacisnąłem, e, to i teraz mamy czas światowy. E, tutaj na tym wyświetlaczu górnym, bo tu można podzielić się na górny i dolny, e, na dolnym cały czas są sekundy, a na górnym wyświetla nam się, e, czas kraju, który sobie wybierzemy. I wybieramy ten kraj, naciskając właśnie ten guzik. E, I zmieniając, czekamy chwilę, aż cały kraj się wyświetli, co to jest za kraj. E, I po chwili pojawi się w tym miejscu godzina tego kraju. Jest to bardzo fajna funkcja, bardzo mi się podoba i to sobie tak możemy zmieniać, aż ustawimy sobie czas, e, który nam pasuje. E, jak naciśniemy jeszcze raz, to teraz będziemy, e, troszeczkę walczyć z czasem, aż wskazówki w-, e, będą s-, e, się cofać, e, ale będę mówił, mamy stoper, mamy timer, mamy alarm i that's it. I to już jest nasze wskazanie czasu. Wskazówki sobie wracają na swoją, e, godzinę, na tą godzinę, która teraz jest i tak to się prezentuje. E, teraz pokażę Wam, jak świeci zarówno luma na wskazówkach, jak i właśnie, e, podświetlenie, e, tarczy tym guzikiem light. Także o, tak to się prezentuje. Nie jest to najlepsza luma, w sensie nie jest najmocniejsza luma w tym zegarku, ale od czego przecież mamy to, e, to światełko, które nam podświetla zarówno, e, ekran, jak i właśnie resztę tarczy. E, dobra, co mamy jeszcze? E, ogólnie nie będę Wam pokazywał funkcji wszystkich tego zegarka. E, w prawym górnym rogu umieszczę link do filmu. E, Matej Matej Gshock nakręcił, e, co prawda nie ta kolorystyka, ale ten sam model zegarka. E, i tam jest bardzo dużo, e, bardzo skrupulatnie, e, opisane są funkcje i jak je ustawiać w tym zegarku. E, dobrze, to jak już mamy, to jak zwrócicie uwagę, to, e, indeksy są bardzo grube, są to takie plastikowe, grubiutkie, e, indeksy, które wyglądają naprawdę bardzo fajnie, nadają takiej głębi temu zegarkowi. Teraz może Wam pokażę, jak on się prezentuje z boku. E, otóż jest on dosyć cienki. Teraz tak, ja Wam pokażę, jak on się prezentuje względem Rangemana. No to można powiedzieć, że to jest <laughs> naprawdę duża różnica. I jest delikatna różnica między na przykład tym, pamiętajcie tego, E, też gdzieś w prawym górnym rogu wrzucę Wam recenzję tego zegarka. E, I o, wydaje mi się, jak sobie mierzyłem, obydwa te zegarki mierzyłem, to ten jest o jakieś pół milimetra, może milimetr e, cieńszy niż ten. Także bardzo ciekawa sprawa, tylko że ten ma ładowanie solarne, ten ma baterię, która przeżyje trzy lata. E, jak już odwróciliśmy dekiel, to zauważyliście pewnie, że są tutaj szybkie teleskopy. Tak, to są te e, teleskopy, które ułatwiają zmianę paska. W świecie G-Shocków jest to, można powiedzieć, nowość. Już od jakiegoś czasu są, ale to jest mój pierwszy właśnie zegarek z tymi szybkimi teleskopami, także dla mnie jest jeszcze, i dla mnie jest to nowość. Tak, dwieście metrów wodoszczelności ma ten zegarek i ma wstrząsoodporność, ma też, jak zwrócicie uwagę, to między żółtą, żółtością koperty, znaczy no tej, tej obudowy koperty, a tutaj przykręcanym deklem jest takie czarne miejsce i to jest właśnie koperta tego zegarka, która jest stworzona z, z włókna węglowego, co zwiększa mm, wstrząsoodporność tego zegarka. E, tak, no w końcu G-Shock. E, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No, mechanizm w tym zegarku to e, właśnie jest mechanizm napędzany baterią. E, baterii nie da się ładować solarnie w tym zegarku, ponieważ nie ma ogniw e, i na przykład ten zegarek z nim pod tym kątem wygrywa. Ale ten też jest fajny. <laughs> Tak, co jeszcze mógłbym Wam powiedzieć o tym zegarku? Tutaj tak na pierwszy rzut oka, gdzieś na zdjęciach, na filmach, e, wydaje się, jakby e, ten bezel to była jakaś osobna część. Otóż jest on zespojony właśnie z resztą koperty. No, nie widać tu żadnego łączenia, po prostu zostało to pokolorowane troszeczkę, ale jak widzicie na łączeniu nie ma żadnego, no nie widać żadnej, żadnego łączenia, także fajnie to im wyszło. E, tak. No dobra, to może jeszcze o pasku. Pasek jest, ogólnie może o tej kolorystyce jeszcze powiem, ponieważ ja jak mnie do tego zegarka troszeczkę może nie nakłonił, ale zainspirował Mirek Murczkiewicz, który przesyła mi zegarki. I otóż on pstryknął zdjęcie z telefonem i pokazał mi właśnie, że zobacz na ten zegarek. Ten zegarek na tym zdjęciu wyszedł, jakby ten kolor był naprawdę taki hmm, mocny. A otóż on nie jest taki. On jest trochę sprany. Ten kolor nie jest naprawdę jarzeniowy, można powiedzieć. Jest on taki dosyć sprany, majtkowy. Także dla osób, które gdzieś by zobaczyły jego zdjęcie, i widziały właśnie tę kolorystykę taką mocną, e, żółtą, to on jest troszkę inny. No jest, ale to też ma swoje plusy i minusy. Ogólnie jest taki troszeczkę stonowany, żółty, także tak. Plusy i minusy teraz tego zegarka. Otóż bardzo dużym plusem jest to, jak on się prezentuje. Moim zdaniem on wygląda niesamowicie, jest niesamowicie fotogeniczny dzięki tej tarczy, która, no te indeksy, które nadają jej takiej głębi, ten właśnie taki kanciasty bezel, to jak ten bezel się odcina na tle reszty zegarka, to, że ma tą, tą kopertę z tego włókna, włókna węglowego, dwieście metrów wodoszczelności, te szybkie paski tutaj, w sensie te szybkie teleskopy, te, te wskazania światowego czasu i, i wiele, wiele innych naprawdę funkcji, które on posiada, moim zdaniem działa na jego korzyść i cena, moim zdaniem cena tego zegarka jest bardzo dużym plusem, ale cenę Wam powiem później. E, Także dobrze. I jeśli chodzi o minusy, teraz muszę podkreślić, że te minusy mogą nie być dla Was minusami. Może to być, możecie się dopatrywać e, tutaj jakiegoś naciągania e, rzeczywistości, ale jeśli miałbym wskazywać jakiekolwiek minusy tego zegarka i pod, pod, chcę tylko powiedzieć, że ja kupiłem sobie ten zegarek, on mi się podoba, także ja żyję z tymi minusami i naprawdę one mi w ogóle nic nie robią, w sensie dla mnie nie są to, nie jest to problem. Ale coś, na co warto zwrócić uwagę, jakbyście chcieli go kupić, to a, ten kolor, który tutaj jest, ten żółty, on jest mocno sprany. Bywają zdjęcia, znaczy tak, na stronie samego Casio i, i tak dalej, to rzeczywiście on jest taki trochę sprany. Ale wszystkie inne zdjęcia, na przykład, nie wiem, na jakichś Pinterestach, nawet tutaj pewnie jak oglądacie, to ten żółty pewnie jest troszkę podbity. Ten żółty jest sprany i trzeba mieć to z tyłu głowy. Druga rzecz, ja mam ten zegarek powiedzmy ze dwa tygodnie, ja go nie nosiłem za dużo, tyle tylko co tam pod bluzę sobie założyłem i już zauważyłem to. Widzicie? Tu na rogu on już zaczął łapać i tutaj on zaczął łapać jakby kolor z koszuli, z bluzy. E, Ciężko powiedzieć, z czego on złapał ten kolor, ale już tu na rogach on się troszkę odbarwia. Także o tyle, o ile on jest bardzo miły w dotyku ten pasek, o tyle no już przejął trochę barwę, co mi się tak średnio podoba. Także ja więcej minusów nie widzę. Dobra, jeszcze Wam pokażę, jak on się prezentuje na moim nadgarstku i coś zaraz Wam powiem, ile on kosztuje.
Dobra, to zacznijmy może od ceny. Cena tego zegarka to jest gdzieś powiedzmy jakieś pięćset złotych. Ja go znalazłem za czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Na takiej stronie, oni mi nic nie zapłacili, ale to taka informacja dla Was. Zalando. Tak, na Zalando był ten zegarek, nie wiem czy on dalej jest, ale co jest ciekawe, na Zalando jak się zarejestrujecie, żeby tam dostawać jakiś newsletter czy coś, dostajecie dziesięć procent zniżki. Także ja zapłaciłem za ten zegarek chyba czterysta cztery złote, coś takiego. Także, moi drodzy, moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobrze, to są bardzo dobrze wydane pieniądze, bo on mi się strasznie podoba. Ja wiem, wiem, może ta re-, cała recenzja nie ma sensu, e, ponieważ mi on się strasznie podoba, ale tak jest. No, minusik tu trzeba mu przyznać i to dosyć spory, bo tam próbowałem się doszukiwać, tam pewnie widzieliście, ale jest jedna rzecz, która teraz, e, tak na sam koniec troszeczkę mi się właśnie tak rzuciło w oczy, bo ja myślałem, że ten zegarek, jak on tutaj się gdzieś tam zabrudził, to że ja wystarczy, że ja go trochę potrę palcem i sobie to zetrę. Tak nie jest. On naprawdę się brudzi. On się brudzi i się troszkę odbarwia. To jest jego minus. No ale poza tym to on jest naprawdę fantastyczny. Nie wiem, czy widzieliście na moim Instagramie, ale ja jestem bardzo dumny z tego zdjęcia. Zdjęcie właśnie tego zegarka. Teraz je tutaj pokażę, chociaż nie, może nie. Zapraszam Was do mojego Instagrama, żeby zobaczyć fantastyczne zdjęcie, moim zdaniem, jakie udało mi się mu pstryknąć. No i tak. No, także to tyle, moi drodzy. Przepraszam za obsuwę. Postaram się w następny weekend być na czas, a nawet może wcześniej. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie. Serdecznie zachęcam do dołączenia do grupy na Facebooku Czasoholicy, do wejścia na portal Zegarki i Pasja. No i powiem Wam, że teraz nie wiem, no póki co Aurochronos nie jest odwołany, ale może tak się wydarzyć. Także bądźcie czujni. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie, a póki co bądźcie pozdrowieni, dasz ból i zdrowia. Dużo zdrowia, siedźcie w domu.